To błogosławieństwo po mszy będzie z rąk kapłana na te małżeństwa. Do ołtarza przynosimy chleb, który za chwilę stanie się ciałem Chrystusa, z intencją, abyśmy przez całe życie żyli w stanie łaski uświęcającej i abyśmy przyjmowali ciało i krew Pana Jezusa. Do ołtarza przynosimy ampułki, które za chwilę staną się ciałem, które staną się winem. Wino, które za chwilę stanie się krwią Pana Jezusa, aby nas chroniła, aby nas oczyszczała. Abyśmy dzisiaj mogli także przyjąć komunię pod dwoma postaciami. Osoby, które nie są w stanie łaski uświęcającej, przypominam o tym błogosławieństwie komunii duchowej. Każdy, kto jest w stanie łaski uświęcającej, również może przyjąć komunię duchową.
Zaśpiewajmy jakąś pieśń. Błogosławieni jesteśmy.
Jesteś tu na wieki. Serce przecież wiesz, Tyś miłością mą
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, składamy Ci ofiarę uwielbienia, z radością oddając cześć rodzicielce Twojego Syna. Spraw, aby przez najświętszą ofiarę wzrastała w nas łaska wiecznego odkupienia. Przez Chrystusa Pana naszego.